Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam wszystkich w nowym odcinku Duchowego Przewodnika. W ostatnim naszym spotkaniu rozważaliśmy proroctwo Jezusa o zburzeniu świątyni i ocaleniu duszy przez wytrwałość w czasach próby. Uczyliśmy się, że to, co zewnętrzne, przeminie, a prawdziwym fundamentem jest wiara. Dziś stajemy ponownie na Golgocie, by zobaczyć, jak ta wiara działa w ostatniej, granicznej chwili życia. Zobaczymy, że największą potęgą Boga nie jest siła, ale miłosierdzie, które otwiera raj dla skruszonego grzesznika. Dlatego zapraszam wszystkich do wspólnego oglądania kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Dzisiejsza Ewangelia prowadzi nas prosto na szczyt Kalwarii, gdzie lud stoi i patrzy na krzyż. I tu w godzinie największego cierpienia słyszymy kakofonię szyderstw. Szydzą z Jezusa członkowie Sanhedrynu, innych wybawiał, niechże teraz siebie wybawi. Szydzą żołnierze, podając mu ocet, szydzi nawet jeden ze złoczyńców, urągając mu: wybaw więc siebie i nas. To jest pokusa pychy, żądanie znaku siły. Tłum chce Mesjasza, który zejdzie z krzyża, pokona wrogów i obejmie władzę. Jezus, wisząc na krzyżu, demaskuje tę fałszywą wiarę. On nie wybawił siebie, bo przyszedł, by wybawić nas. Ale obok szydzącego łotra jest drugi, ten, którego tradycja nazwała Dyzmą. On, choć skazany sprawiedliwie, staje się mistrzem wiary. Najpierw karci swojego towarzysza, uznając swój grzech i sprawiedliwość kary. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki. A potem w momencie największej bezsilności Jezusa, gdy wszyscy inni widzą tylko porażkę, On dostrzega Jego królestwo i wypowiada najpiękniejszą modlitwę. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa.
Widział króla w skazańcu, moc w słabości. Odpowiedź Jezusa jest natychmiastowa, pełna mocy, miłosierdzia i nie pozostawia żadnych wątpliwości. Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. To pierwsze słowo obietnicy zmartwychwstania. Postawa ewangelicznego Dyzmy pokazuje nam, że miłosierdzie Boga jest bezgraniczne i dostępne w każdym momencie, niezależnie od ilości i ciężaru naszych grzechów. On nie prosi o długie lata pokuty, nie żąda wielkich uczynków, prosi tylko o jedno, o skruchę, o akt woli, o uznanie własnej winy oraz o zaufanie. Skruszone serce jest jak most, który łączy krzyż z rajem. Często w życiu duchowym jesteśmy jak ci, którzy szydzą. Chcemy zbawić samych siebie przez nasze własne wysiłki, zasługi czy jakąś doskonałość. Ale Jezus uczy nas, że zbawienie jest darem, który musimy przyjąć z pokorą grzesznika. Święty Tomasz z Akwinu nauczał, że miłosierdzie Boże jest większe niż wszystkie grzechy, które człowiek może popełnić. Ewangeliczny łotr w ostatniej chwili uchwycił tę prawdę. Jego modlitwa jest dla nas wzorem, prosta, osobista, ale jednocześnie pełna nadziei. Nie prosił o zdjęcie z krzyża, ale o królestwo. Wiedział, co jest prawdziwie ważne. To jest także przesłanie świętej Teresy z Lisieux, która pisała o zaufaniu do nieskończonego miłosierdzia. Choćbym popełniła wszystkie możliwe grzechy, mimo to miałabym tę samą ufność, bo wiem, że te grzechy są kroplą wody wrzuconą do płonącego pieca miłości. Bóg czeka na naszą skruchę i na nasze zaufanie w każdej chwili. Moi drodzy, zastanówmy się, jak możemy na co dzień włączać w nasze życie wiarę dobrego łotra. Uznaj po pierwsze sprawiedliwość kary, czyli coś, co byśmy nazwali rachunkiem sumienia. Nie bój się, jak Dyzma, uznać swoich błędów i grzechów, Karcąc drugiego łotra, Dyzma obnaża własną winę. Nie jest to akt samobiczowania, ale akt prawdy, który jest pierwszym krokiem do miłosierdzia. Nie tłumacz swoich grzechów, ale nazwij je po imieniu w modlitwie. Módl się krótko, ale płomiennie. Modlitwa Dyzmy jest najkrótszym aktem zawierzenia w Piśmie Świętym. Jezu, wspomnij na mnie. Gdy czujesz się przybity grzechem, zniechęcony albo brakuje ci czasu, używaj tego wezwania, powtarzaj: Jezu, wspomnij na mnie. To jest skuteczny most do raju. Otwórz się na dziś. Jezus nie powiedział Dyzmie później po odpokutowaniu, powiedział dziś. Ta obietnica dotyczy także nas. Bóg chce nas obdarować łaską i miłosierdziem. Nie odkładaj spowiedzi, pojednania z kimś, komu wyrządziłeś krzywdę. Nie czekaj na lepszy czas. Raj zaczyna się dziś w akcie skruchy. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie kolejnego odcinka Duchowego Przewodnika. Jeżeli materiał był dla Państwa wartościowy, to zachęcam do polubienia go na platformach społecznościowych. Zachęcam również do subskrypcji naszego kanału i włączenia dzwoneczka z powiadomieniami, aby nie przegapić kolejnych odcinków, w których wspólnie będziemy odkrywać głębię Bożego Słowa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.